Cześć, jesteśmy w cyklu Minuta z Pismem Świętym, Wartości w biznesie. Każdego dnia sięgamy po jeden krótki fragment Biblii, by zrozumieć, co Bóg do nas mówi. Bo to jest Jego sposób przemawiania do człowieka, do ciebie i do mnie. A fragment na dziś, Ewangelia Jana, rozdział 12, wiersz 14, taka jest jego treść. A Jezus znalazł osiołka i wsiadł na niego, tak jak jest napisane. Każdy władca, kiedy wjeżdżał do miasta, w triumfie, w chwale, był wywyższany na koniu lub na ośle. I to jest symboliczny, a zarazem jednorazowy akt oddania Jezusowi hołdu, triumfu, wywyższenia, bo jest królem, tak jak wczoraj czytaliśmy. I należy się mu najwyższa chwała, bo jest królem królów i panem panów. Wspaniałego dnia.